Cześć! Dzisiaj sucha muszka, pająk z pianki. Pomysł na jego wykonanie jest całkowicie mój. Chociaż zainspirowała mnie tak zwana czernobylka, czy jak kto woli Chernobyl Ant. W mojej konstrukcji bardzo ważne są silikonowe nóżki, które muszce dodają życia. I to dzięki nim na pierwszy rzut oka widać, że jest to imitacja pająka. Zapraszam na film. Tak jak powiedziałem wcześniej, inspiracją do wykonania tego pająka były dla mnie czarnobylki. W związku z tym również ten pająk jest budowany z dwóch pasków pianki, z tym, że żeby ułatwić sobie pracę, ja tę piankę skleiłem z jednego końca. Dlaczego tak? Ponieważ próbowałem na początku robić ze złożonej pianki, z dłuższego paska, ale niestety przy przycinaniu już końcowym odwłoka, no różnie się kończyło. Ta pianka odstawała, niekoniecznie dobrze się sklejała, więc myślę, że to jest dość takie optymalne rozwiązanie. Co trzeba zrobić? No, oczywiście trzeba zacząć od zamocowania haczyka. Pamiętacie, że haczyk będzie w środku, jak gdyby trzonek będzie w środku, więc wbijamy haczyk w środek pianki, tej dolnej pianki. O, w ten sposób. I mocujemy go do imadełka. Haczyk mamy zamontowany. Piankę sobie póki co odsuniemy, żeby nam nie zawadzała. Nawijamy oczywiście nić wiodącą. I teraz tak, musimy tutaj troszkę ten tułów i odwłok ukształtować. Dlatego też użyjemy w tym wypadku dubbingu. Dubbing oczywiście bez znaczenia, dowolny. A oczywiście jeżeli będziecie potem wyczesywali ten dubbing, żeby pająk był bardziej kudłaty, no to już sobie wybierzecie jakie chcecie. Popatrzcie, ja na razie robię tutaj na samym końcu przy kolanku taką grubszą kulkę, ponieważ tu będzie nasz odwłok, więc chciałbym, żeby on był odpowiednio gruby. Teraz już sobie możemy jeszcze tutaj parę zwojów dać, ale już podjeżdżamy do oczka haczyka, wracamy i mniej więcej w tym miejscu będziemy rozdzielali, ukształtowali tułów i odwłok, więc tutaj zakończymy. Dobrze, teraz tak, żeby nam się to wszystko dobrze trzymało, no bo w zasadzie ta pianka jest przywiązywana tylko w trzech miejscach. Proponuję kropelkę kleju tutaj w miejscu, gdzie zaczyna się, gdzie będzie właściwie odwłok. On wtedy mocniej zwiąże nam całość. Dosłownie taka kropelka tylko tutaj w tym miejscu. W innych miejscach nie dawajcie wzdłuż haczyka, ponieważ ciężko Wam będzie potem tę piankę przesuwać. Chwycimy ją sobie tylko w tym jednym miejscu. Ściśniemy na chwilę, żeby klej chwycił i będziemy sobie kształtowali teraz nasz odwłok i chwycimy to nicią. Jasne, w tym momencie możemy chwilkę mu dać na związanie. Myślę, że klej już chwycił, to teraz sobie jeszcze z jeden, dwa zwoje zrobimy i podjeżdżamy z nicią mniej więcej do tego miejsca, żebyśmy mieli jeszcze oczywiście miejsce na zawiązanie główki. I robimy nasz tułów. Chwytamy nicią, nawiązujemy i popatrzcie, mamy już tułów. Teraz jest ważny moment, ponieważ teraz będziemy mocowali nóżki. Nóżki ja mam z tak zwanego Sililexu, czyli silikonowe nóżki, żeby bardziej przypominały nóżki w rzeczywistości. Ja na każdej z tych nóżek przywiązałem, zrobiłem pętelkę, zrobiłem węzełek, żeby wyglądały, naśladowały stawy. No i mocujemy po dwie oczywiście z każdej strony, żeby nam wyszło 8 nóżek pająka. Mocujemy. Kolejne dwie mocujemy. Teraz możecie sobie oczywiście jeszcze tutaj na górę dać jakiś kolorowy akcent, gdybyście chcieli, żeby muszka była bardziej widoczna w wodzie. Ale myślę, że ona jest na tyle duża, że Nie jest to niezbędne. Dobra, popatrzcie, od razu ten pająk nabiera życia. I teraz będziemy wiązali główkę. Uważamy na te nogi, które lubią nam się tu podwinąć. O, dobra, już mamy ukształtowaną główkę. Wiążemy ją. Kończymy finisherem, uważając na te nóżki, które lubią się tu podwinąć. Nie trzeba aż tak wielu nawojów stosować, ponieważ będziemy jeszcze lekko podklejali całe wiązania. Dobra. Teraz już cały dowcip, popatrzcie, tak to wygląda w tej chwili. Cały dowcip polega teraz na odpowiednim przycięciu. Tu mamy odwłok, tu mamy tułów, tu mamy główkę, więc musimy obciąć tę część jeszcze z tego względu oczywiście, żeby się można było dostać do oczka haczyka. Więc już bierzemy porządne nożyczki i tniemy. Oczko haczyka mamy już odsłonięte. Teraz trzeba nam ukształtować odwłok. Proponuję tego typu cięcie. Mniej więcej, żeby nam to pasowało. I troszeczkę zaokrąglimy tył. Widzicie, dlaczego mówiłem, żeby to było klejone? Ponieważ w tym momencie oczywiście, gdyby to było złożone, odwłok nam się rozjeżdża, rozkłada i trzeba by go kleić. Niekoniecznie wyjdzie to tak, jakbyśmy chcieli, a w tym wypadku oczywiście mamy tak, jak chcemy. Możemy teraz troszeczkę poskracać nóżki, żeby nie były za długie, jeżeli oczywiście uznacie to za konieczne. Obcinamy nić wiodącą i nasz pająk jest gotowy. Tak wygląda z góry. O, nóżki mu się ładnie rozkładają.
Tak wygląda z boku. Tak wygląda od spodu. I tutaj właśnie w tym miejscach, gdzie mamy te nici, proponuję również dać po ociupince kleju, żeby wzmocnił całą konstrukcję. Mam nadzieję, że wzór się Wam podoba. Na pewno jest bardzo skuteczny na wszystkie ryby, które lubią zbierać z góry. Dziękuję Wam za uwagę.
Dziękuję za Twoją uwagę. Mam nadzieję, że film się podobał. Zapraszam do oglądania pozostałych. Nie zapomnij zalajkować i zasubskrybować mojego kanału.